Idziemy do tego miejsca, gdzie kiedyś był domek marszałka Piłsudskiego. Śladu żadnego nie ma, bo dom został rozebrany w 1961 roku. Kupił drewno z tego parterowego dworku mieszkaniec Druskiennik Sokół na budownictwo swojego domu. To mój sąsiad, dlatego wiem.
I ten dom stoi?
Dom stoi na ulicy Zielonej.
Ale inny, nie taki.
No to tak oszalowany wszystko. Ten był z bali, takich zwykłych bali. Domek parterowy, letniskowy, niewielki.
Tamtejsze drzewa. Piłsudski w Druskiennikach. Reportaż Agnieszki Czarkowskiej.
Nie wiem dokładnie, kiedy po raz pierwszy był Piłsudski w Druskiennikach, czy był jeszcze przed I wojną światową. Wiadomo, że był w różnych innych miejscowościach na terenie przyszłego województwa białostockiego, chociażby w Białymstoku wielokrotnie, w Łapach, w Łomży. Natomiast w Druskiennikach po raz pierwszy pojawił się w roku 1924 wraz z rodziną, ze względu na pewne dolegliwości zdrowotne. No i od tego 24 roku później w następnych latach bywał bardzo często i już raczej sam, bez rodziny, bywał także w Druskiennikach wtedy, kiedy ponownie objął wysokie stanowiska w państwie po zamachu majowym. Co prawda był tylko ministrem spraw wojskowych, ale wiadomo, że wszystko zależało od decyzji Józefa Piłsudskiego.
No, tutaj. Teraz my jesteśmy w miejscu, gdzie kiedyś stał domek marszałka Piłsudskiego. Pozostałe te drzewa z kolei i między nimi, jak ten krzak bzu, to równolegle z tą ścieżką parterowa stała taka chatka z okrągliaków zbudowana. Ponieważ tu inaczej było, jeszcze jedna ulica była, która nazywała się Policyjną. I tutaj, gdzie rząd tych drzew, to plot był z siatki. No, a tam fasada domku wychodziła na tą policyjną ulicę, tylko i tyle.
Po pierwsze przejeżdżał przez Białystok i przez Grodno, podróżując pociągiem do Wilna, prawda? Dopiero później zaczął jeździć do Druskiennik i często pociąg się zatrzymywał w Białymstoku, meldował się wojewoda, prawda? Odbywał z nim krótką rozmowę. Czasami zatrzymywał się w Grodnie również na dłużej, dlatego że tam przez kilka lat od 1921 roku był dowódcą dywizjonu żandarmerii jego przyjaciel z lat walki i konspiracji, pułkownik Jur Gorzechowski, zresztą mąż znanej pisarki Zofii Nałkowskiej. I tam nawet czasami u państwa Gorzechowskich nocował. Także te jego podróże, nawet trudno zliczyć, ile razy on podróżował właśnie do Wilna przeważnie, a też w tych latach 1924-1931 do Druskiennik.
A tutaj były inne domy oprócz tego domku?
Inne domy drewniane, częściowo te drewniane domy pozostawały się na tym terenie. Niektóre drewniane budynki również już są zburzone, ale tam kilka budynków drewnianych pozostało i oni stoją puste. No i marszałek przybywał tu, a jak jeszcze tego domku nie było dla niego, to on zatrzymywał się na ulicy Jasnej, numer 8 wtedy, teraz inna nazwa ulicy i tamtego domu nie ma. U pani, ona była tak, żona powstańca 1863 roku, nazwisko jej Krybichowa. Na górze, znaczy się na <laughs> pierwszym piętrze, to tam siedział, pisał, obłożony książkami i atlasami. No i jednego razu zrobiło się jemu w nocy źle i zaproszono lekarkę uzdrowiskową, która przyjeżdżała tylko na letni okres do pracy, do parku klimatoterapii, Eugenia Lewicka.
W Złotej Księdze Uzdrowiska jego najsłynniejszy kuracjusz Józef Piłsudski wpisał w 1925 roku m.in. te słowa.
Szeroki, rozłożysty i wartki Niemen, głęboki, prując pierś matki ziemi, podobieństwo swawolnych gór czynił. Spod ziemi trysły źródła o różnych smakach, a barwna zieleń z niespodziewanymi i strzelistymi jak gotyki drzewami zastąpiła mech siwy i szary. W ten sposób Druskienniki były niespodzianką myśli Stwórcy w odpoczynku, gdy ten się uśmiechnął.
Myślę, że pokochał jeszcze bardziej Druskienniki, od kiedy poznał panią doktor Eugenię Lewicką. Piłsudski był takim człowiekiem, mężczyzną z krwi i kości. Jemu naprawdę bardzo się podobały kobiety. Można by dużo o kobietach w jego życiu opowiadać, ale oczywiście nie zaniedbywał dla nich spraw państwowych.
Eugenia Lewicka, bardzo wykształcona lekarka była, używała skandynawskiej metody leczenia słońcem, powietrzem i ruchem. No i tak ona rozpropagowała ta metoda leczenia w Druskiennikach i stała się słynna z powodu, że ona leczyła marszałka w czasie jego pobytu w Druskiennikach.
A było to przecież niewielkie miasteczko, bo w 21 roku spis wykazał, że mieszka tam niecałe 1000 mieszkańców. Do 31 roku liczba mieszkańców podwoiła się i w miasteczku już było przeszło 2000 ludności, a na pewno w jakiś sposób przyczyniały się również do tego przyjazdy Piłsudskiego, bo Druskienniki to było uzdrowisko znane już od końca wieku XVIII.
W roku 1837 oficjalnie uzyskało status uzdrowiska i nawet rodzina carska tam bywała, ale w czasie I wojny światowej w bardzo dużym stopniu to miasteczko zostało zniszczone, stąd tak mała liczba mieszkańców. I fakt, że Piłsudski zaczął przyjeżdżać od 24 roku, to uzdrowisko stało się bardzo, bardzo modne i bardzo sławne, dlatego że wiele innych osób również chciało bywać w Druskiennikach. I to także było jednym z elementów, czynników sprzyjających rozbudowie infrastruktury związanej z tym faktem, że oto Druskienniki stają się kurortem, że prowadzi się tam leczenie różnymi nowoczesnymi sposobami, a przecież w Druskiennikach są wody lecznicze. Sama nazwa Druskienniki pochodzi od czegoś związanego z solą, druska, sól.
Druskienniki były uratowane od zagłady po I wojnie światowej, jak należeli do spółki akcyjnej, która nie w stanie była spłacić zadłużenia kredytowe, to marszałek przekazuje Druskienniki Banku Gospodarki Krajowej, który przekazuje Departamentowi Zdrowia Druskienniki. I w taki sposób rozpoczęli przyjeżdżać goście wtedy z Polski.
W 25 roku Piłsudski był już kilkakrotnie w Druskiennikach. Nie tylko kurował się tam, ale także udzielał wywiadów, odbywały się tam konferencje. Przyjął też ministra spraw zagranicznych Włoch właśnie w Druskiennikach, a mieszkał tam w bardzo skromnym domku, w tak zwanym domku na Pogance. Pilnował go tylko jeden żołnierz właśnie i to właśnie od zamachu majowego.
No to jak on wszędzie tak chodził, starał się unikać tej obstawy, zawsze jeden i jeden. I jak do niego przyjeżdżali przeważnie z Polski i ministrowie, i przyjeżdżał poseł Baranowski, który on był posłem w Bułgarii do marszałka i był zdziwiony. W domku marszałka nie znajdziono, naokoło obeszedł i siedzi marszałek na brzegu Niemna. A przyjeżdżał do marszałka również prezydent Mościcki, potem Dino Grandi, to minister spraw zagranicznych Włochów, no i premier Bartel przyjeżdżał do marszałka i też wszystkie byli zdziwieni temu, że taka <laughs> obstawa niby to słaba, ta cała ochrona, ale marszałek z tego lekceważył prosto.
Brał zabiegi lecznicze, spacerował, lubił siadywać na ławeczce nad Niemnem i obserwować otoczenie. Po drugiej stronie Niemna była już Litwa, było państwo litewskie, z którym Polska nie miała najlepszych stosunków, a w zasadzie nie miała w ogóle stosunków dyplomatycznych aż do 1938 roku. No i to wcale nie stanowiło jakiegoś zagrożenia, że oto przywódca państwa, z którym jesteśmy w nie najlepszych stosunkach, siedzi sobie po drugiej stronie brzegu i na pewno żołnierze litewscy obserwowali marszałka. Dużo czytał, ale również pisał tam niektóre swoje pisma. Piłsudski był człowiekiem pracowitym, także nie leniuchował, a przynajmniej nie tylko leniuchował.
Podejdziemy do tego miejsca, gdzie była ławeczka.
Proszę, gdzie ławeczka, tak. Była ławeczka, on tam często siedział. A miejscowi mieszkańcy, którzy przychodzili o tą ulicę, to mówili, o, jak marszałek pochodzi z Litwy, to i patrzy w ta litewska strona. O, tu był taki stolik, ławeczka. A <laughs> drzew tych nie było. I wszystkie brzegi Niemna do powodzi to byli piaszczyste, a takie nie było żadnych ni krzewów, ni drzew. A po powodzi 59 roku, ponieważ poziom wody podjął się na 10,5 metra, no i narosło dużo drzew i krzaków. To zielone brzegi teraz.
Pani urodzona w Druskiennikach?
Tak. Od dziadów, pradziadów. Urodzona w Druskiennikach.
Pani musiała znać ludzi, którzy pamiętali Józefa Piłsudskiego przed wojną.
No, uważając na wiek, już tych ludzi nie ma. Tylko to przekazywało się z pokolenia w pokolenie i dlatego tak jest. To też na siostra mojej babki rozmawiała z marszałkiem, o tu jak raz w tym miejscu, jak szła przez most, zatrzymała się, zobaczyła marszałek, podeszła i odważyła się porozmawiać. A marszałek też wspomina, że zawsze rozmawiał i z dziećmi, i z ludźmi, i z młodymi, i ze starszymi. Niektórzy chodzili na skargi do marszałka, <laughs> na urzędy miejscowe, nawet takich było.
W latach 20. Józef Piłsudski tak powiedział korespondentowi lokalnej gazety wychodzącej w Druskiennikach.
Doktorzy zalecają, bym jechał leczyć się za granicę, a ja pragnę na lato wyjechać do Druskiennik. Doktorzy mają swoją politykę, a ja swoją. Gdyby oni znali kresy, tamtejsze drzewa, powietrze i lud tamtejszy, nasze potrawy i przyzwyczajenia, na pewno zmieniliby swoją politykę. Zobaczymy, czyja polityka zwycięży, czy ich, czy moja. Dla mego zdrowia potrzebne są tamtejsze lasy, gawęda z tamtejszymi ludźmi i smak tamtejszych potraw.
Druskienniki to była miejscowość z większością ludności narodowości polskiej, bo tam około 2/3 to byli Polacy, mniej niż 1/3 stanowiła ludność żydowska. I wydaje mi się, że on był tam traktowany w taki sposób jakby normalny, nie tak jak teraz, prawda, że mnóstwo ochrony, zamyka się ulice, nie wolno przejeżdżać, chodzić i tak dalej, że on jak był jeden z mieszkańców tego miasteczka, bo jak powiedziałem, skoro tylko jeden żołnierz pełni służbę i to dopiero od zamachu majowego, a przecież przed zamachem był naczelnikiem państwa. To o czym świadczy, że on tam się czuł swobodnie, czuł się bezpiecznie, nie było widać żadnych zagrożeń, nie było potrzeby odgradzania się od tej miejscowej ludności.
Był osobą niezwykle skromną, prawda? Jak wyprowadzał się z Belwederu, wtedy kiedy przestał być naczelnikiem państwa, to wziął ze sobą jedynie walizkę. Nie dorobił się żadnych, tak powiem, wartości materialnych. I to, co później miał, to często było fundowane przez jego kolegów, współpracowników, współtowarzyszy broni, a na przykład ten domek, tak zwany Kamienny Dwór w Wólce Pietkowskiej, między Łapami a Brańskiem, to został kupiony przez jego żonę przede wszystkim za pieniądze uzyskane ze sprzedaży pism Piłsudskiego. Ostatnie, tak powiem, wakacje w latach 38-39 właśnie rodzina pani Piłsudska z córkami spędziła.
Idziemy teraz tutaj parkiem zdrojowym, prawda? To jest deptak wzdłuż Niemna.
Niemen. Niemen, tak. Po lewej stronie dąb, tak zwany dąb marszałka. Pod nim był stolik i ławeczka, na którym przesiadywał ten dąb, <laughs> jak bohater wierszu Juliana Tuwima nawet, nie tylko co, bo Julian Tuwim do Druskiennik przyjechał w 29 roku, napisał wiersz Te stare druskienickie drzewa, recytowany był pierwszy raz przez Hanka Ordonówna, również w tym samym roku, na uroczystym otwarciu przystani statku Rydz Śmigły. Mogę zarecytować ten wiersz? <laughs> Od Litwy szumny wiatr zawiewa, wiosenną pieśń zawodzi las. Te stare druskienickie drzewa tak sobie gawędziły raz.
Gawędziły raz, gdzie rotniczanka wody niesie i w Niemen wpada wełną pian, przyjeżdża tam co rok, pod jesień, ten zadumany, starszy pan. Ma siwą kurtkę, siwe oczy, sumiasty wąs, krzaczaste brwi. Nad brzegiem rzeki często kroczy i patrzy w dal i jakby śni. Może w stolicy ludzie wiedzą więcej niż bór i wiatr i łan. Może nam ludzie opowiedzą, kto jest ten siwy starszy pan. I o czym duma, gdy tak kroczy, wśród drzew zdziwionych wiecznie sam, i dokąd patrzą siwe oczy, może powiedzą ludzie nam. Lecz widać, musi w kurtce szarej samotnie drogą swoją iść. Jeśli mu Baublis, dąb prastary, co dzień pod stopy rzuca kiść.
W kurtce starej samotnie drogą swoją musi iść, gdy mu Baublis, o ten o dom prastary, co dzień pod nogi rzuca kiść.
Te przyjazdy skończyły się w roku 1931 i one zresztą już były, poczynając od lat 30. rzadsze.
A pewnie i z tego powodu, że obiekt jego zainteresowań, bardzo urodziwa, elegancka i nowoczesna pani doktor Eugenia Lewicka, została przeniesiona do Warszawy, została członkiem Rady Naukowej Wychowania Fizycznego przy Ministerstwie Spraw Wojskowych, a jak mówiłem, Józef Piłsudski był właśnie ministrem spraw wojskowych i dlatego mógł się z nią spotykać częściej już w Warszawie. To od początku lat 30. takim konkurentem Druskiennik stały się Pikieliszki, miejscowość, która była bliżej położona Wilna, bo o pół godziny jazdy samochodem, i tam jako były wojskowy otrzymał nadział ziemi Piłsudski i teraz częściej bywał w Pikieliszkach.
Tam była tablica na tym domu jakaś?
Tablica na tym domu była ustawiona jeszcze za czasów międzywojennych, na której było napisane, że to marszałek Józef Piłsudski w tym dworku spędzał 1928-30 rok letnie wywczasy. A później już tutaj byli uroczystości związane z setną rocznicą założenia uzdrowiska, powstało miejscowe muzeum. Ja byłam przez dwie kadencje radną i już była odlana tabliczka, że tu kiedyś był domek, w którym mieszkał marszałek Piłsudski. No i jednak zdarzyło się tak, że ta tabliczkę my nie mogliśmy ustawić. Nie. No jest takie warunki, że niemożliwie ustawić tę tabliczkę.
No ja myślę, że to też będzie się zmieniało. Przypomnijmy, że Litwini karali swoich obywateli w 1920 roku, tych, którzy wzięli udział w walkach po polskiej stronie, w wojnie polsko-bolszewickiej. Teraz już wielu historyków litewskich pisze, że zwycięstwo Polski w tej wojnie ocaliło również niepodległość Litwy, bo gdyby Polska przegrała, to także Litwa by wkrótce straciła swoją niepodległość. I może kiedyś nastąpią takie czasy, że będzie można taką tablicę gdzieś postawić, powiesić, bo o co chodzi? My nawzajem powinniśmy szanować swoją pamięć. Te doświadczenia nie zawsze zresztą były złe i akurat Piłsudski jest takim politykiem, który w pamięci wielu narodów zapisał się dobrze. No chociażby ludność żydowska bardzo ceniła Józefa Piłsudskiego, że on hamował te zapędy antysemickie. Piłsudski był jednak w głębi duszy takim człowiekiem o demokratycznych przekonaniach. Takim człowiekiem, który uważał, że wszyscy obywatele powinni mieć równe prawa, ale oczywiście uważał, że państwo jest najważniejsze, że oni jako obywatele powinni przestrzegać praw tego państwa.
Było 3 deportacje z tych terenów po wojnie do Polski. Dużo ludzi pozostawiło te tereny, dużo pustych domów po nich pozostało, ale część ludzi pozostało, bo niektórzy pojechali na swoją ojczyznę, to znaczy Polska, ale niektórzy zostali na swojej ojcowiznie. No i tak i nasza rodzina została na ojcowiznie.
Nie żałowaliście nigdy państwo?
Trudno teraz ocenić. No a z drugiej strony, a kto tam czekał na tych wszystkich Polaków z Kresów Wschodnich? Kresy Wschodnie dla Polski już teraz pozostały tylko legendą. To język polski nie zanikł, w rodzinach rozmawiają. Na przykład i mnie to każdy dzień trzeba rozmawiać i po rosyjsku, i po litewsku, i po polsku. I takich dużo rodzin porozumiewają się na trzech językach. Takie życie u nas.
Był to reportaż Agnieszki Czarkowskiej Tamtejsze drzewa. Piłsudski w Druskiennikach. Wystąpili Teresa Sadowska i dr Jan Jerzy Milewski.